No i słuchajcie, mamy przed sobą tą paczkę. Jak to ujął na live z Ukim Golden Maniek. Jest to paczka od Shoguna ze Szczecina. No i zobaczmy, co ten Uki wymyślił. Co to tu jest? Jest trochę lekkie. Nie wiem, ile to waży. Max trzy kilo. Zobaczmy. Zobaczmy, co ten Uki tutaj podesłał. Podobno mam być zaskoczony, jak, jak to będę otwierał. I zobaczymy. Zaskoczony na pewno będę, bo już jestem zaskoczony, że on chciał mi coś wysłać. Bo przecież prezencik, jak się spotkaliśmy, już mi dał. Ale co on tu wysłał? O, czyżby... O, panie Uki. Słuchaj, Uki będzie na pewno na pamiątkę. A na pamiątkę dlatego, że co? No, że od ciebie. To po pierwsze. A po drugie, ja alkoholu nie piję. Psst, żeby nikt nic nie wiedział. Dzięki wielkie. Będzie u mnie stało. Tutaj sobie postawię gdzieś w warsztacie, żebym o tobie pamiętał. Jest koperta. Koperta. Czekajcie, co tu? Aha. Coś tu ma. Pewnie naszywki. A co my tu mamy? Co to jest? Co ty żeś tu wysłał, kolego? Nie ma nic tu więcej. Wypełniacze. Wypełniacze się przydadzą jeszcze do innych paczek. Ale co to? Na pewno metalowe. Ty skubańcu jeden. Ty skubańcu jeden. Rewelacja. A, rewelacja. Skąd ty żeś to wytrzasnął? Nie no, rewelacja. Mega.
No mega, chłopie. To tu już będzie u mnie stało. No nie ma takiej innej opcji. Rewelacja. Tutaj gdzieś to poprzesuwamy. Nie ma innej opcji. To tu już stoi. Stoi i nigdzie się stąd nie rusza. Nie ma innej opcji. Nie, no jestem w szoku. Jestem w szoku. Mega, mega Łuki, super. Ja pierdzielę. Nie no, mega. Naprawdę mega. Rewelacja. Ten atlas pójdzie z drugiej strony? Nie, no to jestem w szoku. Naprawdę. Szok totalny. No te, tego się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się tego. Naszyweczka. Już moja druga. Kolejne wlepeczki. Pewnie się gdzieś przydadzą. No i mamy ten liścik. Jeszcze jakiś tutaj w tej kopercie. Nie wiem, czy mogę odczytać, aż się boję. Ręce mi się trzęsą, bo jak zobaczyłem to, to jest szok po prostu. Szok totalny. No i co my tu mamy? Łukaszu, w ramach podziękowania za wszystkie mega rzeczy, które dla mnie odlałeś, zrobiłeś i przekazałeś na licytację, chciałbym Ci podarować tą rzecz, którą, która chciał, nie chciał, tylko z Tobą mi się skojarzyła. Szkoda, że nie mogłem wykonać tego sam, ale liczą się intencje. Pozdrowionka serdeczne i wielkie dzięki. Łuki Szczecin. No mega dzięki, kolego, no to ja jestem w szoku z tego, no bo ja wiem, że ja hobbystycznie zajmuję się odlewnictwem, większość, wszyscy moi widzowie o tym wiedzą, ale no to jest, to jest mega, no. Mega wielkie, no. Dzięki, dziękuję serdecznie Ci, yy, yy, Łuki. Naprawdę. Yy, aż mi się, szczerze mówiąc, trochę nawet głos mi się łamie, bo no wzruszyłem się troszeczkę, no bo no, takiego prezentu to ja się nie spodziewałem, naprawdę. Mega wielkie dzięki, słuchaj. Rewelacja. Super. A Was, drodzy widzowie, zapraszam bardzo serdecznie do Łukiego na kanał, jeśli Was interesuje, interesują podróż, podróże, detektorystyka, metal detecting i tak dalej. Zapraszam do Łuki Szczecin na kanał. Mega wielkie dzięki jeszcze za to. Słuchaj, rewela. Dzięki wielkie.